W historii Polski mieliśmy do czynienia z wieloma powstaniami. Czas na omówienie pierwszego z nich, zwłaszcza że już wkrótce sto dziewięćdziesiąta rocznica wybuchu Powstania Listopadowego. Zapraszam zatem na dzisiejszy odcinek. W tysiąc osiemset piętnastym roku na Kongresie Wiedeńskim podjęto ważne decyzje dotyczące ziem polskich. Jedną z nich było utworzenie tak zwanego Królestwa Polskiego, które składało się z dawnych terytoriów Księstwa Warszawskiego. Królestwo Polskie, inaczej nazywane Kongresówką, było połączone unią personalną z Rosją. Oznacza to, że car Aleksander pierwszy był jednocześnie królem Polski. Władzę zaś w imieniu Aleksandra pierwszego sprawował na naszych ziemiach jego namiestnik wyznaczony przez niego, którym był wielki książę Konstanty. Czyli co, skoro znaleźliśmy się pod panowaniem rosyjskim, to nasza sytuacja pewnie była nie do pozazdroszczenia, prawda? Otóż nie do końca. Wcale tak źle na początku nie było. Musicie bowiem wiedzieć, że Królestwo Polskie otrzymało na samym początku od cara Aleksandra pierwszego konstytucję, która gwarantowała między innymi równość wobec prawa oraz wszelkiego rodzaju wolności. Wolność osobistą, nietykalność osobistą, wolność słowa, wolność religijną i tak dalej, i tak dalej. Czyli wcale nie tak źle, prawda? Co więcej, konstytucja gwarantowała nam również używanie języka polskiego w urzędach i szkołach, a także gwarantowała nam istnienie Sejmu, który miał sprawować władzę ustawodawczą. I takie też były nastroje w Królestwie Polskim, co dobrze obrazuje historia związana z pewnym szczególnym utworem, znanym dzisiaj z kościoła. Ta pieśń jest nam dzisiaj bardzo dobrze znana jako Boże coś Polskę i kończy się słowami Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. Musicie jednak wiedzieć, że pierwotna wersja tego utworu wyglądała nieco inaczej i w tym fragmencie padały słowa naszego króla zachowaj nam, Panie. Naszego króla, w domyśle naszego cara. No sami więc widzicie, że na początku jest tak dobrze, że nawet przygotowywane są dla cara piosenki. No to skoro było tak dobrze, to czemu później postanowiliśmy walczyć? A no właśnie, bo sytuacja się nieco bardziej skomplikowała. Bo o ile w pierwszych latach car rzeczywiście przestrzegał praw zapisanych w konstytucji i szanował nasze wolności, to później zaczął delikatnie, a potem coraz bardziej zmieniać zdanie i przestał przestrzegać tych zapisanych praw. Aleksander pierwszy między innymi rozwinął działalność tajnej policji, a także wprowadził tak zwaną cenzurę, czyli kontrolę publikacji, która w oczywisty sposób naruszała tak zwaną wolność słowa. Polacy postanowili zareagować. Czyli co, walka i bitka?
Otóż nie do końca. Musicie wiedzieć, że na początku specjalna grupa posłów z województwa kaliskiego postanowiła wykorzystać legalne formy działania i na Sejmie zwrócić się z prośbą do cara o przestrzeganie praw zapisanych w konstytucji. Chcieliśmy to zrobić dyplomatycznie. Reakcja władcy była jednak nieco inna. Ech, bez przerwy mają do mnie jakieś pretensje. Wiecznie im się coś nie podoba. Teraz wymyślili sobie na Sejmie jakąś petycję. Wiem, jak to załatwić. I rzeczywiście car przestał zwoływać Sejm, a posłów z województwa kaliskiego skazał na areszt domowy. Sytuacja i łamanie konstytucji jeszcze bardziej się nasiliły, gdy w tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku tron przejął nowy car Mikołaj pierwszy. Tym samym Polacy uznali, że skoro legalnie się nie da, no to no nie ma wyjścia, musimy spróbować nielegalnie. I zaczęliśmy organizować tajne spiski. Już wkrótce na terenie Królestwa Polskiego zaczęły powstawać kolejne organizacje konspiracyjne. Do takich należało Towarzystwo Patriotyczne z Walerianem Łukasińskim na czele, Towarzystwo Filomatów, do którego należał między innymi Adam Mickiewicz, oraz Sprzysiężenie Podchorążych, na czele którego stanął niejaki Piotr Wysocki. I to właśnie ta trzecia organizacja była odpowiedzialna za wybuch powstania listopadowego. Do wybuchu powstania listopadowego doszło w roku tysiąc osiemset trzydziestym. Dlaczego właśnie wtedy? No cóż, wynikało to z kilku czynników. Po pierwsze, musicie wiedzieć, że latem tysiąc osiemset trzydziestego roku doszło do tak zwanej rewolucji lipcowej we Francji. W tym samym czasie trwały również walki o niepodległość Belgii, zakończone zresztą sukcesem. Pojawiły się pogłoski, że Rosjanie będą chcieli wykorzystać Polaków do stłumienia tego powstania w Belgii, co już budziło pewne kontrowersje. Jesienią zaś tysiąc osiemset trzydziestego roku pojawiło się zagrożenie, że tajna policja jest już na tropie Polaków i wkrótce tajne organizacje, w tym między innymi Sprzysiężenie Podchorążych, padnie ofiarą masowego aresztowania. Młodzi Polacy uznali zatem, że nie ma na co czekać i trzeba jak najszybciej zorganizować walki. Ostatecznie do wybuchu powstania doszło w trakcie tak zwanej Nocy Listopadowej. W nocy z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego listopada powstańcy postanowili rozpocząć walki i ruszyli na Belweder. Ich celem było pojmanie znienawidzonego przez Polaków namiestnika wielkiego księcia Konstantego. Polacy mieli plan, żeby go po prostu porwać. Niestety plan dość szybko się wysypał, ponieważ po dotarciu na miejsce okazało się, że Wielki książę Konstanty po prostu zwiał. Ej, i co teraz? Mnie się pytasz? No myślałem, że masz jakiś plan. A ja myślałem, że to ty masz jakiś plan. Eee, no to idziemy na miasto? I już wkrótce powstańcy trafili na pierwsze problemy. Okazało się bowiem, że do udziału w powstaniu nie udało się zachęcić doświadczonych oficerów, a także bogatych mieszkańców Warszawy. Ich rozumowanie było mniej więcej takie. Powstanie? Po co ja mam się wychylać? A dajcie wy mi spokój. Jeszcze przegramy i ja będę mieć przypał od Rosjan. Ja przypału nie chcę. Niewiele brakowało, a powstanie zakończyłoby się już po paru godzinach. Totalnej klęsce zapobiegło jednak przyłączenie się mieszkańców stolicy do walki. To właśnie z ich pomocą udało się zdobyć tak zwany arsenał, w którym to przechowywano broń. Wkrótce powstańcy zdołali wyzwolić Warszawę, z której to Rosjanie postanowili się ewakuować. Powstanie definitywnie ruszyło. Od samego początku jednak postawa władz powstańczych była dość niezdecydowana, czego idealnym przykładem jest zachowanie generała Józefa Chłopickiego, który piątego grudnia ogłosił się dyktatorem powstania. Chłopicki generalnie nie był wielkim fanem powstania, dlatego już od samego początku unikał bezpośredniego starcia z Rosjanami i negocjował z carem warunki polubownego załatwienia sprawy. Liczył na to, że uda się jakoś z władcą Rosji po prostu dogadać. Rozmowy jednak układały się dość trudno. Car wychodził z założenia, że powstańcy powinni bezwarunkowo skapitulować i nie mogą liczyć na jakiekolwiek ustępstwa. Dla wielu członków powstania, no cóż, taka opcja nie wchodziła w grę. Nie będzie zatem wielkim zaskoczeniem, że rozmowy potoczyły się fatalnie i w styczniu tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku Sejm Królestwa Polskiego zdetronizował cara Mikołaja pierwszego. Od tego momentu władzę w Królestwie Polskim przejął rząd narodowy. Generał Chłopicki zaś zrzekł się dyktatury w powstaniu. I tak zresztą nie był przekonany co do dalszych działań. Nie było już zatem mowy o jakimkolwiek odwrocie. Niestety już wkrótce pojawiły się kolejne problemy. Po pierwsze, nie udało się zachęcić do udziału w powstaniu chłopów, którzy nie widzieli w tym żadnego interesu. Po drugie zaś, nie udało się także przekonać żadnego państwa na arenie międzynarodowej, aby wsparło ono powstańców, na przykład dyplomatycznie. Kraje zachodnie uznały, że powstanie listopadowe to tak naprawdę wewnętrzna sprawa Polaków i Rosjan i niech oni sami to rozwiążą między sobą. Delikatnie wam zaspoileruję, że kraje zachodnie jeszcze wielokrotnie będą umywać ręce przy sprawie polskiej. Ostatecznie Polacy zmobilizowali około pięćdziesięciu tysięcy żołnierzy. Armia rosyjska liczyła zaś na wstępie około stu dwudziestu tysięcy żołnierzy. Różnica wyraźna, prawda?
Niemniej Polacy i tak postanowili się nie poddawać. I już wkrótce, bo dwudziestego piątego lutego doszło do bardzo krwawego starcia, tak zwanej bitwy o Olszynkę Grochowską, która okazała się nierozstrzygnięta. Z jednej strony zakończyła się odwrotem Polaków, z drugiej zaś Rosjanie zrezygnowali na jakiś czas ze szturmu na Warszawę. W ciągu następnych tygodni Polacy odnieśli kilka sukcesów. Udało się między innymi wygrać bitwę pod Wawrem czy pod Dębem Wielkim, a także bitwę pod Iganiami, w której dowodził generał Ignacy Prądzyński. Niestety Polacy nie wykorzystali tych sukcesów. Zmarnował je między innymi ówczesny wódz naczelny Jan Skrzynecki, który tak bardzo bał się przewagi Rosjan, że zamiast kontynuować ofensywę, zawrócił do Warszawy. Kolejnym przełomowym momentem powstania okazała się przegrana przez Polaków bitwa w maju tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku pod Ostrołęką, po której to Rosjanie przejęli inicjatywę i ruszyli do kontrataku. Ostatecznie szóstego września tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku Rosjanom udało się przeprowadzić szturm na Warszawę i zająć stolicę bohatersko bronioną przez tak zwanych obrońców Woli z generałem Józefem Sowińskim na czele. Stolica kapitulowała ósmego września. Walki zaś na terenie Królestwa Polskiego toczyły się jeszcze przez kilka tygodni. Ostatnią twierdzą, która skapitulowała w październiku tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku, był Zamość. Powstanie definitywnie się zakończyło. Warto również dodać, że walki w ramach powstania listopadowego były także rozgrywane na innych terytoriach poza Królestwem Polski, między innymi na Litwie, Wołyniu, Podolu czy Polesiu. Szczególnie ciekawe były walki na Litwie, gdzie bardzo ważną postacią okazała się niejaka Emilia Plater. Niestety także i na Litwie powstanie listopadowe zakończyło się niepowodzeniem. Skutki upadku powstania listopadowego okazały się dla Polaków bardzo, ale to bardzo znaczące. Przyjrzyjmy im się zatem. Po pierwsze, car unieważnił Konstytucję Królestwa Polskiego oraz nadał tak zwany statut organiczny. Zlikwidował również Sejm, polskie wojsko oraz uniwersytety w Warszawie i Wilnie. Władzę w imieniu cara sprawował niejaki Iwan Paskiewicz, który był odpowiedzialny za stłumienie powstania listopadowego. Królestwo Polskie obciążono wysoką kontrybucją oraz rozpoczęto tak zwaną rusyfikację. Car wprowadził również na ziemiach polskich stan wojenny, który obowiązywał przez kilkanaście lat. Wielu uczestników powstania zesłano do odległych zakątków Rosji lub skazano na tak zwaną katorgę. Szlachcicom zaś odebrano majątki ziemskie. Upadek powstania listopadowego doprowadził również do tak zwanej wielkiej emigracji, w wyniku której około dziesięć tysięcy Polaków udało się na zachód Europy, przede wszystkim do Francji, w obawie przed prześladowaniami ze strony Rosjan. To właśnie wtedy na wielkiej emigracji znaleźli się między innymi Juliusz Słowacki, Adam Mickiewicz czy Fryderyk Chopin, czyli ważne postacie w historii polskiej kultury. Sami więc widzicie, że powstanie listopadowe było bardzo ważnym wydarzeniem w historii Polski. Do dnia dzisiejszego trwa jednak dyskusja, czy miało ono tak naprawdę sens. Cóż, to bez wątpienia ciekawy temat na osobny odcinek. Ale ja dzisiaj postanowiłem wyłącznie zasygnalizować, jakie były przyczyny, jak wyglądał przebieg i jakie były skutki upadku powstania listopadowego. Być może nagram kiedyś inny odcinek na ten temat. Na dzisiaj to jednak tyle. Do następnego razu.